Siema. Dawno się nie słyszeliśmy tutaj, ale szybko tytułem wstępu. W czerwcu nie udało się wbić progu łapek, ale za niedługo jest nowy miesiąc i postanowiłem, że z racji dynamicznego rozwoju kanału w lipcu zorganizujemy cotygodniowy giveaway. Tylko tym razem podwyższamy stawkę i co tydzień będzie do wygrania nie 20, a 30 zł PaySafeCard. Zróbmy tak, jeśli dobijecie do końca następnej niedzieli, czyli do 4 lipca 220 łapek, to w lipcu rozdam co tydzień po 30 zł PaySafeCard. Dodatkowo, aby wziąć udział, tradycyjnie trzeba spełnić następujące kroki. Zafollowować mnie na Instagramie wyświetlonym na ekranie lub podanym w opisie, polubić ten odcinek, czyli łapeczka w górę musi być, zasubskrybować mój kanał oraz koniecznie zostawić jakiś fajny komentarz z nazwą waszego Instagrama, przez który będę się z wami kontaktował. Wyniki zostaną ogłoszone dzień później, w poniedziałek 5 lipca. Czyli aby w lipcu był co tydzień giveaway na PaySafeCard, to wbijcie 220 łapek pod tym odcinkiem i spełnicie kroki, które podyktowałem do 4 lipca i wtedy lecimy z cotygodniowymi giveawayami. A teraz zapraszam was do oglądania. Piona.
Minus 50 ramp.
Czy on coś gada? Co, coś powiedział teraz?
Kurwa, ale gość jest głupi. Kurwa, no nie wierzę.
I on tak cały mecz, on tak cały mecz.
Chłopiec rozjeba.
No tam jest. A co ty robisz?
Prosto w głowę. Oj, chociaż próbowali.
Dla fanów.
No bo giniesz. Aj. One more.
Jeden.
Został jeden gracz.
Wave. Drugi typek side.
Toksyny w górę. Nie żyje.
Sova side.
Kurwa.
Wiecie.
Został jeden wróg.
30. Gdzie jest? Brawo. Mamy to, panowie! Ejsik!
Chłop, co zrobił, kurwa, ty?
To następny.
Co to się
stało?
Okay.
See? There's no one fucking here, man. Free real estate.
Bad smoke in the world, bro.
Wow. <laughs> I should have just waited.
O, wyjebał mi dudnił head dzika.
No zabij go!
Spike leży na A. Został jeden.
One more door.
Został jeden gracz.
Ja.
O, Saka!
Oj, oj, oj!
Mogę counter dać? To nie jest
O, na mi idzie. Okno wchodzi, dobra.
Na bombie.
I'm 1 HP. Okay.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
One more, one more, one more. Be careful, careful.
80 damage.
O kurwa.
No, ja nic nie mogę zrobić, ja dostałem tuba znowu.
Mam shorta masz jednego. Albo dwóch.
Kurwa masz! Nie no.
O ja pierdolę.
Last player standing.
Ty.
Zostało
Szotuj mi to.